Wczorajszego wieczoru wielkie wydarzenie miało miejsce w Rzymie. Papież Leon spotkał się z, szacuje się, milionem młodzieży. Mam nadzieję, że wielu z Was miało też okazję zobaczyć czy transmisję, czy posłuchać w radio tego, co działo się na Tor Vergata, gdy młodym było ogłoszone Słowo Boże, gdy była głoszona katecheza. Tak bardzo przypominało to spotkanie sprzed wielu lat Jana Pawła II, który spotykał się z młodzieżą i była przestrzeń na adorację Najświętszego Sakramentu, na to, żeby stawiać pytania o to, co najważniejsze w życiu. I tak samo na tym spotkaniu wczorajszym wieczorem papież wskazywał młodym, jak żyć, by życia nie stracić. I moi drodzy, padały tam piękne słowa, nam tak bardzo znane z życia Kościoła. Papież Leon mówił do młodych o tym, żeby byli solą ziemi i światłem świata. Przypominał im o Bożej miłości do człowieka i o tej miłości człowieka do Pana Boga. Mówił o tym, by budować przyjaźnie, by szanować drugiego człowieka. Mówił o pokoju, którego tak dzisiaj brakuje w świecie, by dbali o ten pokój, modlili się za narody, które są w konflikcie, które toczą wojny. I wiecie, jest coś tak cennego właśnie w takich spotkaniach, aby człowiek zaczerpnął na nowo tego, co jest sensem życia. Przypomniał sobie o tym, co jest w życiu najcenniejsze. I bracia i siostry, my dokładnie na takim samym fundamencie chcemy osadzić dzisiejsze Słowo Boże, to słuchanie Boga, który mówi do nas. Też chcemy wejść w taką przestrzeń dobrego rozeznania tego, co dla nas jest dobre na drodze wiary ku Panu Bogu. A Słowo Boże, które dostajemy, jest bardzo mocne, bardzo takie konkretne, takie, które potrafi ludzkie serce przeszyć do samej głębi. Myślę, że taką myślą przewodnią całego dzisiejszego słowa byłoby to, że trzeba sobie postawić pytanie, jak daleko patrzysz w swoim życiu? Jak daleko patrzysz w swoim życiu? Czy patrzysz w swoim życiu z perspektywy następnego tygodnia, przeżycia kolejnego miesiąca? Czy patrzysz z perspektywy kolejnego jubileuszu małżeństwa? Albo z perspektywy tego, że masz urodziny niedługo?
Czy patrzysz tak daleko do tego dnia, momentu, gdy Pan Bóg zawoła ciebie z tego świata, żeby dać sprawę z tego, jak wyglądało twoje życie i co tam było najważniejsze. I moi drodzy, właśnie o to chodzi, że człowiek, jeżeli patrzy daleko, to zrozumie, że wszystko, co dzieje się w życiu, ma nas zaprowadzić do tego spotkania z Panem Bogiem. Że te wszystkie sprawy, które się dzieją, większe, mniejsze, one są pewnym przygotowaniem do tego, żeby spotkać się z Nim w wieczności. I moi drodzy, jest czasami tak, że człowiek jak patrzy zbyt blisko siebie i nie widzi tego dnia spotkania z Panem Bogiem, tego momentu, gdy będzie zdawał relację z tego, co ziemskie tutaj, w ciele przeżyte, to bardzo łatwo, żeby się ograniczyć do dbania tylko o rzeczy materialne związane z tym światem. I moi drodzy, zobaczcie sobie, dzisiejsza Ewangelia. Ludzie, którzy rozmawiają z Panem Jezusem, jeden z nich wyrywa się i mówi: to ty, Jezus, skoro jesteś tak ważnym człowiekiem, to powiedz mojemu bratu, żeby tę część majątku, spadku, która mi się należy, żeby on rzeczywiście mi ją oddał. Jezus oczywiście mógł powiedzieć, uczyń tak, to jest prawo miłości. Ale Jezus mówi, ja nie będę nad wami rozjemcą, bo za blisko patrzycie. Bo patrzycie tylko na to, co będzie jakąś wartością materialną dla was w tym świecie. Coś, o co będziecie się kłócić, o co będziecie się zabijać. Chrystus dalej mówi tę przypowieść o człowieku majętnym, bogatym, któremu jeszcze pole obrodziło, który dostał jeszcze więcej, mimo że miał bardzo wiele. I wtedy Jezus mówi, no właśnie, co człowiek w takiej sytuacji może zrobić, skoro ma tak wiele, chce mieć jeszcze więcej. Zburzę te moje spichlerze, magazyny, tam gdzie zgromadziłem te wszystkie dobra, po to, żeby wybudować jeszcze większe, po to, żeby był jeszcze bardziej zasobny, bym był bardziej zamożnym. Jezus mówi wtedy te słowa, które tak mocno brzmią w uszach. Głupcze, jeszcze dzisiejszej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. I bracia i siostry, te słowa są takim mocnym lekarstwem na chciwość, która toczy dzisiejszy świat. Żeby zatrzymać się i przypomnieć sobie, co jest w życiu najcenniejsze.
Może warto sobie zrobić taki osobisty rachunek sumienia, przejrzeć to, za czym biegamy każdego dnia, by dobrze poukładać hierarchię wartości. By rzeczywiście to, co Boże, było na samym początku, a to, co ziemskie, prowadziło do spotkania z Bogiem. I oczywiście można byłoby się od razu kłócić, powiedzieć, no to skoro tak, to czy ja mam tutaj usiąść w ławce i tylko różańce odmawiać, z kościoła nie wychodzić, żeby tylko o te Boże sprawy dbać? I oczywiście każdy z nas żyje w jakichś określonych okolicznościach. Ja z ojcem Marcinem żyjemy w klasztorze i tam są nasze obowiązki, tam są nasze zajęcia. Ty żyjesz w swojej rodzinie, pośród swoich bliskich, w małżeństwie, we wdowieństwie. Tam są twoje zajęcia i obowiązki. I każda z tych małych rzeczy, jeżeli ma swoje odpowiednie miejsce, to będzie dla człowieka uświęceniem. Ale jeżeli te małe, codzienne sprawy wyprzedzą te sprawy Boże, okaże się, że gdy będziemy zdawać relacje przed Panem Bogiem, to będą one dla nas oskarżeniem. To Bóg powie, że zamieniłeś miejsce, strąciłeś mnie z tego pierwszego miejsca, najważniejszego, wybierając to, co ziemskie. I moi drodzy, dzisiaj bardzo takie mocne napomnienie dla każdego z nas, czy to dla zakonników, czy księży, czy dla osób świeckich, by zrobić sobie rachunek sumienia z tego, co jest pierwsze w naszym życiu. Bo wiecie, nam się czasami tak wydaje, że jak człowiek nagromadzi sobie tych różnych rzeczy, to szczęśliwym będzie. Nie będzie szczęśliwym. Będzie miał wiele rzeczy, o które będzie musiał dbać, ale szczęścia mu to nie da. Tym bardziej nie zabierze nic ze sobą do wieczności, do nieba. Bo twoja trumna nie będzie miała kieszonka, do którego włożysz kluczyki do nowego samochodu. Nic ci to nie da. Nie położysz sobie tam zdjęcia nowych mebli, które masz w swoim mieszkaniu, albo albumu ze zdjęciami, które zrobiłeś na wycieczce w czasie wakacji, na którą oszczędzałeś ileś lat. Ale najczęściej do trumny człowiekowi to wkłada się różaniec w ręce, medalik. Znak modlitwy, tego, że człowiek część swojego życia oddał Panu Bogu, znak tego, że miał w swoim sercu wyczucie Pana Boga. Do Pana Boga ze sobą zabierzesz wszystkie dobre uczynki, wszystkie momenty, w których miłowałeś Boga i drugiego człowieka.
I tym pójdziesz się pochwalić przed Pana Boga. I bracie i siostro, można byłoby iść za dzisiejszym słowem, za drugim czytaniem z listu świętego Pawła, apostoła do Kolosan, który mówi o śmierci człowieka i o zmartwychwstaniu. Jeżeli zmartwychwstaliśmy razem z Chrystusem, to przyjmujemy też pewien styl życia chrystusowy, taki, który daje śmierć różnym rzeczom tym przyziemnym, rozpuście, nieczystości, lubieżności, złej żądzy, chciwości i wielu, wielu innym wadom, które toczą człowieka. Bracia i siostro, dzisiaj jest takie bardzo mocne zaproszenie, zachęta ze strony Chrystusa, byśmy wprawdzie stawali o nas samych, byśmy zaglądając do naszego wnętrza, przeglądając sobie te nasze codzienne sprawy, którymi żyjemy, popatrzyli, co dla nas jest najważniejsze. Pomyśl sobie, jak daleko patrzysz? Czy patrzysz na najbliższy tydzień, miesiąc, a może twój wzrok sięga gdzieś tam właśnie o wieczność. Dzisiejsza Ewangelia na samo zakończenie w tej przypowieści Jezus wskazuje, że mamy być ludźmi bogatymi przed Panem Bogiem. Dbajmy o to, by nasza codzienność właśnie taka była. Byśmy w tych sprawach Bożych byli ludźmi bogatymi. Byśmy dbali, pielęgnowali o to, co pochodzi od Boga i do Niego prowadzi. Amen.